Siemanko, z tej strony Marcinie, a to jest Might and Magic Duel of Champions. No, przyznacie, że dawno mnie nie było, prawda? Kilka ładnych miesięcy. Tak się to jakoś ułożyło. W związku z tym postanowiłem coś nagrać, może troszkę więcej czasu, a może troszkę więcej chęci. Uuu, co za <laughs> niesamowite animacje się pojawiły, moi drodzy. No nieźle, nieźle. Anton kontra Cassandra. Mam nadzieję, że tu nie będę lamił komentarzem, ponieważ nie do końca czuję obecną metę. Generalnie nie było mnie w zasadzie przez cały ostatni dodatek. <laughs> Co to takiego śmiesznego się dzieje, jak wylatują te karty? Oh my gosh. Co oni tu porobili? Ten tu się świeci co jakiś czas. Taka gwiazda wypływa. Nie no, trochę przegięli pałkę. Wypadałoby to jakoś wyłączyć chyba, bo... Oh gosh. <laughs> Pierwszy komentarz, od razu takie nowości. No dobra, widzę, że targamy koszary i będziemy stakować jednostki. Ale ja po prostu tu nie widać, o co chodzi. Tutaj ja już wiem, o co chodzi, bo tak nie rozumiałem do końca, o co chodzi tutaj z tym czymś, co wylatuje z kart, a to po prostu uderza nam w punkty. O, zobaczcie, jak wystawisz. O, i zmniejsza ich liczbę, ale to jest niesamowite. Dobra, zajmijmy się może pojedynkiem. Chyba że gdzieś tutaj te efekty no niesamowite, to się nie powstrzymam od komentarza. Tak jak widzicie, z jednej strony Melnik, z drugiej strony Terror Bolt. Tutaj stokujemy, troszkę staramy się zwiększyć zasoby za pomocą poborcy dziesięciny, jest Krzyżowiec Strażnik. Z drugiej strony mamy pana Antona, no więc podejrzewam, że stack kontra stack, ale tutaj chyba ważny był początek, którego troszkę przegapiliśmy, a wydaje mi się, że wtedy Melnik troszkę dorzucił. W ogóle wiele powtórek, które wysłaliście do mnie, się niestety zdezaktualizowało. Nie chodzi mi tylko o kwestię samych kart, ale przede wszystkim o to, że jakieś aktualizacje powodują, że 3/4 tych powtórek nie działa, w związku z tym ja część gdzieś tam przeglądnąłem. O, ładny most poszedł. No ale niestety, jeżeli będę miał czas, a ktoś podrzuci coś fajnego, no to oczywiście nagram, ale no te stare powtórki nie ma możliwości, żeby się pojawiły. Chociaż może to i lepiej, bo w tej chwili mamy nowy dodatek, czas odnowy, czy coś w tym stylu. Zobaczymy. Przeglądałem wczoraj karty. No wydaje mi się, że kilka fajnych kart, przede wszystkim zmienili kilka starych kart, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale dobra, teraz już naprawdę zajmijmy się tym <laughs> pojedynkiem, co tu się dzieje. Idzie Garnizon. Strasznie mnie drażnią, to nie mogę się skoncentrować na grze przez te <laughs> śmieszne efekty Legionista Gryfa. Może tylko ostatnia dygresja, wydaje mi się, że ktoś tu chce nawiązać do Hearthstone'a, a to jest zupełnie niepotrzebnie, ponieważ to jest zupełnie inna gra i wszelkiego rodzaju zagrywki tego typu, typu jakieś tutaj wyszarzenia czy coś takiego, nie wiem, co to w ogóle oznacza, jakaś taka aura, chyba że obejmuje obie te jednostki, ta jego umiejka, co moim zdaniem niepotrzebne i tylko psują tutaj ten wizualny efekt. No nie wiem, mam nadzieję, że to jakoś można wyłączyć.
No dobra, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tak naprawdę widzimy dosyć ciekawą kartę, szybkość wiatru na ręce, czyli rozdajemy chyżość dla wszystkich jednostek. Dosyć ładnie wystokował tutaj swojego kusznika gryfa. Z drugiej strony troszkę mało się dzieje ze strony Antona. No oczywiście on teraz tutaj może użyć swojej umiejki i troszkę wystokować swoje jednostki, ale to kosztuje go aż 4, więc wtedy zagrałby tylko coś za 2. Może nie jest to najgorsze rozwiązanie, zagrać jedną jednostkę i podstokować wtedy. Tym bardziej, że tak jak widzicie na garnizonie, więc zwiększyła się stokowalność, zwiększy stos. No, a jakże? No, nic lepszego tutaj nie przychodziło do głowy, no zobaczcie, ma 3 jednostki stakowane na polu bitwy, więc tak naprawdę w zasadzie 1,3 punkta ruchu kosztowało, punkta akcji kosztowało go zestokowanie, no ale zobaczcie, że on tutaj cały czas tylko przestawia swoje jednostki, nie atakuje, a to powoduje, że no musi się też troszkę bronić, bo stracił troszkę punktów, ale to powoduje, że się nie posuwa w ogóle do przodu, więc tak naprawdę na razie bardzo defensywnie. No a to powoduje, że no proszę, można ładnie zwrócić swoje jednostki. Nie wiem, czy tutaj nie miał możliwości przestawić swoje jednostki gdzieś niżej w prawo, tak żeby jednocześnie zostawić je na polu bitwy, no bo usunął mostem cały rząd. No i w zasadzie trochę to jest bezsensowne. Powiem wam, że strasznie drażniące są te animacje. Fajna rzecz, że tutaj zobaczcie, że mamy dwóch kuszników, a z drugiej strony mamy elitarnego Gierka, który bardzo ładnie tutaj blokuje damage, więc tak naprawdę jednostki są bezwartościowe w tej chwili. No okej, można je stokować do niewyobrażalnych rozmiarów, ale cały czas pamiętajmy, że tutaj jest ta ochrona. Nie wiem, czy o tym pamięta Terror Bolt. A taki miał misterny plan, czyli słonecznym żarem osłabił ten rząd, no i zabił tego pojedynczego Giermka, ale pamiętajmy, że tam na ręce był jeszcze jeden, więc podejrzewam, że nic z tego tutaj nie będzie. Na chwilkę dostanie drugiego, a jemu tutaj tak naprawdę czary ofensywne się chyba skończyły, dokładnie tak. Czyli jest 8. Zobaczmy też, że mamy Anael, więc jeżeli pojawi się na polu bitwy, może ładnie leczyć, chyba ten stack można było wyleczyć. Jest też Inkwizytor Obrońca, co on tutaj ma? Gdy wkracza na pole bitwy, sojusznicze stworzenia zyskują obronę przed wrogimi zaklęciami, które utrzymuje się aż do kolejnej tury. Aha, czyli pamiętam tą jednostkę. No ona jest... No i proszę. I odpalił szybkość wiatru. Czyżby chciał go wykończyć w tej turze? No oczywiście, że tak. O, super, fajne zakończenie. Walka bardzo krótka, musicie powiedzieć, że może nie jakoś super efektowna. No ale dosyć fajnie wykorzystał to, co miał Mernix, także GG, całkiem fajnie. Dzięki za dzisiaj, to był Marcinie, trzymajcie się i siemanko.